Serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału w wydarzeniu Bike Atelier MTB Maraton, który odbędzie się 19 maja w mieście uzdrowiskowym Ustroń. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą wziąć udział w miłym spędzeniu wolnego czasu w mieście przyjaznym rowerzystom.
Spotykamy się po raz kolejny w Ustroniu. Niemniej jednak trasa została nieco zmodyfikowana w stosunku do lat ubiegłych. Szykujcie się na prawdziwe górskie MTB i do zobaczenia na starcie.